Witam na działce, tym razem z działki od moich rodziców i widzimy się przy borówkach, bardzo starych borówkach. Nie wiem, czy oglądaliście mój film z jesieni zeszłego roku o tym, że planuję z tymi starymi borówkami u rodziców zrobić parę rzeczy na wiosnę, między innymi je przyciąć. No i wiosna przyszła i trzeba w tej sprawie podziałać, bo jak widać borówki są w bardzo kiepskiej kondycji. Są to stare borówki, które mają ponad dwadzieścia lat i które nigdy nie widziały sekatora. I widać są tego efekty, a raczej ich brak. Krzaki są mocno zarośnięte, bardzo mało młodych przyrostów, czego konsekwencją jest to, że krzaki, można powiedzieć, prawie w ogóle nie owocują. Na dziewięciu krzakach, które tu jest, nie wiem, czy byłaby garść borówki do zebrania w sezonie. Więc nie ma co czekać, tylko trzeba zabierać się za robotę. W związku z tym, że borówki są mocno zarośnięte i głównie tu dominują stare, dwudziestoletnie pędy, cięcie tych borówek będzie dość mocne, żeby nie powiedzieć drastyczne. Wiele osób z Was, oglądając, tak sobie pomyśli, dlaczego robię tak drastyczne cięcie tej borówki. Pierwsza i zasadnicza kwestia to chcę ją sprowokować do puszczenia nowych pędów, które będą bazą tej borówki i na których przyszłościowo będę budował i kształtował krzak borówki. Druga sprawa, że mimo iż borówka nie owocowała, to mimo wszystko na istniejących pędach wykorzystała już swoje możliwości. Pod tym względem, że jakieś próby mimo wszystko owocowania były, bo przecież to jest główny cel borówki, żeby dawać plony. I widać, że korona borówki jest mocno zajęta przez stare pędy, które już odbyły owocowanie. Po przycięciu borówki oczywiście oczyszczam okolice krzewu z wszelkich chwastów, robiąc na średnicy około jednego metra czysty plac, który za chwilę będę usypywał ściółką. Tak to wygląda po przycięciu. Większość borówek jest przycięta w ten sposób. Jedynie na kilku z nich zostawiłem młode, obiecujące pędy. Jeśli chodzi o ściółkowanie, to do tego celu użyję igliwia, które akurat i tak było do wyczyszczenia spod kilku świerków, które są na działce. Więc idealnie się złożyło, bo akurat wystarczyło mi tego igliwia na wszystkie krzaki borówki. Igliwie rozsypuję na miejscu, które wcześniej przygotowałem i odchwaściłem, usypując warstwę około dziesięć centymetrów.
Oczywiście igliwie się ubije, ale myślę, że warstwa ta w zupełności mi wystarczy, żeby wokoło borówki nie urosły żadne chwasty. A druga sprawa, żeby ta warstwa utrzymywała mi wilgoć w glebie przy borówce. Tak to wyszło, czyli tak jak wspomniałem, koło o średnicy jednego metra, może nawet więcej i grubości ściółki jakieś dziesięć centymetrów z perspektywą ubicia do pięciu do sześciu centymetrów. Jak widać, pozostałości po tych dziewięciu krzakach borówki są bardzo kiepskie. Pędy stare, suche, nie rokujące na przyszłość. I to by było na tyle, jeśli chodzi o cięcie starej borówki. Oczywiście poinformuję Was o wynikach tego cięcia. Na pewno w tym roku zrobimy sobie jakiś filmik odnośnie pędów, jakie borówki wypuściły po tym cięciu. W przyszłym roku pewno filmik przy owocowaniu. Sprawdzimy sobie, jakie owoce wyda ta borówka po takim cięciu. Więc na dzisiaj to tyle. Oczywiście zostawcie mi kciuk w górę, jeśli filmik się podobał. Zostawcie komentarz dla zasięgu. Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. I widzimy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam.